Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię.
Pewnego zupełnie nieszczególnego dnia ukształtował Pan Bóg Zosię za pomocą cudownego aktu stworzenia we współudziale dwojga ludzi, mamy i taty. Powołał na świat nowe życie, wyposażył je szczodrze, nadał ciału kształt, obdarzył myślą i czuciem, tchnął nieśmiertelną duszę, umiłował i uzdolnił do kochania.
Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu?
Rodzice Zosi, młodzi ludzie oczekujący swego pierwszego upragnionego dziecka. Wielka miłość obojga pomnożona od chwili poczęcia o to maleństwo, dopełniona miłością do dziecka. Miłością ogromną, choć niełatwą, momentami heroiczną, ogromnie wymagającą. Poczęła się mała dziewczynka o wielkim sercu. Mały cud, który w swym kodzie genetycznym otrzymał dodatkowy chromosom. Chromosom, który od pierwszych chwil usilnie potrzebuje codziennego karmienia miłością. Bezwarunkową, macierzyńską i ojcowską, serdeczną i odpowiedzialną. Trudną również. Bóg wiedział, komu powierzyć Zosię. Wiedział, kto przyjmie ten wyjątkowy dar życia. Kto mimo wysiłku mozolnego i trwałego wypełni to zadanie najlepiej, jak tylko potrafi. Bóg dał Zosię dobrym rodzicom, zatroskanym, cichym i skromnym, zaradnym, kochającym swe dziecko bezgranicznie i pomimo wszystko, starającym się nieustannie, by jej jutro było jak najlepsze.
O chorobie Zosi dowiedziałam się dwa dni po porodzie. Sposób, w jaki lekarz mi przekazał tą informację, dla mnie był po prostu traumatyczny. Przyszła pani, zaprosiła mnie do swojego gabinetu, pani ordynator, i po prostu z rozbrajającą szczerością powiedziała: pani dziecko jest Downem, ma zespół Downa. No początek był trudny, prawie dwa miesiące leżała na ojomie, no i były różne wzloty, upadki, bo wiadomo, chore dziecko obciążone genetycznie, dodatkowo zapalenie płuc, różne dziwne historie jeszcze po drodze, nie chciała jeść, podejrzewali właśnie, że coś z jelitami nie za bardzo, ale Zosia po prostu jest fajterką i ona od pierwszych chwil życia walczy o to swoje życie. No wiadomo, że czasem jest po prostu ciężko. Właśnie ten pierwszy, pierwszy dzień, w którym zostało mi to przekazane, E, Wiem, że nie powinnam tak myśleć, ale sobie tak pomyślałam, Panie Boże, zabierz ją. Jak ma się męczyć na tym świecie, to ją po prostu zabierz.
Mhm. A co panią...
A teraz, teraz z perspektywy czasu po prostu życie bym za nią oddała i nie mogę sobie wybaczyć, że ja wtedy tak po prostu pomyślałam. A co mnie trzymało przy życiu? Mój mąż. On mnie po prostu uczył miłości do niej. Zawsze mówił, zobacz, jak ona, jak ona walczy, jak ona e, brnie do tego, żeby z tego szpitala wyjść.
Jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Zosia przyszła na świat jako pierwsze dziecko swoich rodziców. Ci, poświęciwszy tak wiele troski o jej zdrowie i rozwój, nie zatrzymali się na drodze pomnażania miłości. Na świecie pojawiły się dwa kolejne cudowne dary. Najpierw Alicja, potem Pola. Dwie młodsze siostry Zosi. Nic wspanialszego nie mogło się wydarzyć. Najpiękniejsze prezenty, nie do przecenienia. Mała Zosia, do tej pory upragniona córka rodziców i ukochana wnuczka dziadków, stała się kimś nowym, kimś naprawdę ważnym. Została starszą siostrą. Zwielokrotniona miłość, lekcja nowych relacji, siostrzane wsparcie, wartość nie do oszacowania, obopólna na całe życie.
I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje.
Nie zawsze jest łatwo. Bywa bardzo ciężko. Czasem ukradkiem uronią się matczyne łzy, a ojcowska troska o przyszłość nie pozwala zasnąć. Świat bywa przyjazny, ale bywa też brutalny. Czasem zerka na Zosię przychylnie, ale zdarza się, że spogląda surowo, przez okulary okrutnych stereotypów. Bywa też, że w ogóle nie chce jej dostrzegać. Wymazać coś, co nie mieści się w ustalonych granicach normy, nielogicznie ustalonych, nie wiadomo przez kogo. Często obojętny świat nie chce nic widzieć. Bywa jednak i bardziej bezduszny. Ośmiela się kwestionować sens takiego życia, dając sobie prawo oceniania według własnych miar.
A Zosia jest. Rozwija się, spotyka z innymi dziećmi, uczy się nowych rzeczy, rysuje, śpiewa i tańczy. Bawi beztrosko z siostrami, opiekuje zwierzętami, kocha konie. Pewne rzeczy robi wolniej, innych dopiero próbuje. Być może nie nauczy się wszystkiego. Ale nie to jest ważne. Zosia rozsiewa wokół siebie miłość. Daje ją bezwarunkowo i przyjmuje równie chętnie. To konkretne Zosine istnienie jest okazją, by inaczej spojrzeć na człowieczeństwo, zweryfikować priorytety. Zosia i inne dzieci jej podobne to szansa, by zwalczyć zimną obojętność. To zalążek dobra, który rozlewa się w każdym uśmiechu i serdecznym geście. Nadzieja na lepszy świat. Najlepsza lekcja miłości bliźniego.
Nie, ona jest po prostu kochanym dzieckiem. No i jest ciężko, bo ma swoje ograniczenia. No ciężko z mową, ale jest po prostu bardzo mądrą dziewczynką. Ona pomoże mi we wszystkim, ona uwielbia gotować, uwielbia sprzątać, rywalizuje we wszystkim z siostrami. Nie jest taka, że po prostu stoi na końcu, tylko po prostu umie walczyć o swoje. Jak się dalej to potoczy, no nie wiem. No, ile możemy, tyle po prostu dajemy. To, co możemy, Zosia ma po prostu dane. No i mam nadzieję, że z pomocą Bożą jakoś po prostu to nasze życie później trafi na życzliwych ludzi. Dziękuję, <laughs> dziękuję. Dziewczynki. Zosia jest kochanym dzieckiem. Nie, Zosiunia?
Opadł!
<laughs> Chodź, moja kamerzystko, chodź.
Hej, siostra na klęcie. Pani!
Cztery. No to zaznaczamy, że krówka ma cztery nogi. Krówkę tutaj, kurka ma kółeczko, tu. A powiedz mi, czy kurka, kogucik ma cztery nogi? Ile ma? Jeden, dwa. No to nie. A owieczka ile ma nóżek? Jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli zaznaczamy, że są, tak. A powiedz mi, lew ma cztery nogi? Jeden, dwa, trzy, cztery. Masz rację, to lwa też zaznaczymy. A
Ty utkałeś mnie w łonie mej matki. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła.